Siemaneczko, siemaneczko, wam wszystkim witam z tej strony Sniki, zapraszam was do mini poradnika jak grać Heroes pięć online, tym razem przez Radmina. Nie będę tutaj tak szczegółowo w przypadku Game Rangera, ponieważ Radmin jest dużo bardziej intuicyjny i dużo bardziej prosty, niż by mogło się wydawać, więc po pierwsze, co potrzebujecie, żeby zagrać? Potrzebujecie pobrać tą aplikację ze strony oficjalnej, oczywiście pobieranie jest bezpłatne. Wiadomo, jakieś funkcje premium, jakieś większe sieci trzeba do dopłacać i tak dalej, zawsze są jakieś tam premie, jakoś muszą zarobić, ale w prostej postaci pobieracie, instalujecie na swoim dysku, wszystko wam się instaluje, ja mam zainstalowane, więc automatycznie tutaj się uruchomił, dam go mniej więcej, e, dam go powiększę tutaj wam na środek i macie oto taką aplikację, w której możecie funkcjonować. Co potrzebujecie, żeby jakby zagrać z przeciwnikiem, z kolegą, z kumplem przez właśnie Radmina, jakąkolwiek grę, nie tylko Heroesa pięć. Potrzebujecie utworzyć nową sieć, nazywacie ją jak chcecie, tworzycie hasło jak chcecie i do niej dołączacie. Jeżeli jesteście we dwóch, jesteście online, możecie oboje już grać prawdopodobnie w Heroesa pięć czy inną grę przez sieć lokalną i dzięki temu będziecie mogli się połączyć. A o tym za chwilę, jak w Heroesie pięć połączenie się wygląda, za chwilę wam oczywiście pokażę. Ale sam pokażę, jeżeli chcecie jeszcze dołączyć do istniejącej sieci, jeżeli kolega stworzył wam sieć, a wy chcecie do niej dołączyć, to klikacie dołącz do istniejącej sieci i, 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 i dołączacie. Tutaj macie nawet sieć graczy taką ogólną, gdzie możecie jakoś tam się spotkać. Głównie ta stronka jest dość używana, aplikacja, znaczy się przez Rosjan, ale tutaj jest specjalnie założona sieć dla, dla naszej grupy, dla naszej społeczności, dla mojego jakby kanału, więc jeżeli ktoś chce dołączyć i być pewny, że w arenkę w Heroesie pięć Smoczej Lidze, czy w Heroesa pięć, czy gry, w której ja gram, będzie mógł zagrać, to zachęcam do dołączenia do tej sieci. Po prostu naz- wpisujecie nazwy sieci, to zależy jak to wam przyjaciel, kolega, przeciwnik nazwał, czy po prostu chcecie być w innej wspólnej, no to po prostu do niej dołączacie. Jeżeli jest więcej osób, to też możecie oczywiście grać. Wpisujecie hasło, u mnie jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i dołączacie. Hasło nie było jakieś trudne, ale no wiecie, to tylko takie przykładowe, żeby po prostu działało i funkcjonowało. Nie chcę tutaj utrudnić jakimś ciężkim hasłem. Więc teraz po prostu przejdźmy do tego, w jaki sposób możecie, będąc już w tej sieci, ja jestem tutaj z Knight of Nightem, Gerą, z innymi osobami, jeżeli są online, jak one mogą dołączyć do gry i jak wytworzycie grę, żeby przeciwnik mógł z wami pograć, więc przejdźmy do kolejnego punktu. Przechodząc dalej, jeżeli chcecie stworzyć grę, no to po prostu będąc w tej jednej sieci, o której wam tu pokazałem, którą zresztą widzieliście, wchodzicie, szukacie waszej gry, w tym przypadku Heroes of Might and Magic pięć, klikacie ją, uruchamiacie oczywiście tą grę, żeby ona się po prostu bez problemu uruchomiła. No to chwilę tutaj trwa, bo to inaczej działa niż przez Game Rangera. Gra się dla was oczywiście uruchamia i wy, jako osoba, która jest hostem, Nie koniecznie musicie być administratorem w tej grupie na Radminie, po prostu, że jesteście razem wspólnie w, online w tej samej sieci lokalnej. Tworzycie grę, klikacie wielu graczy, klikacie sieć lokalna, klikacie stwórz arena jeden dziewięć sześć dwa w tym wypadku, czy inną tam mapę, niekoniecznie co wy tam gracie, mapy, arenki i tak dalej, nie jest to istotne w ogóle. Tutaj jest pełna dowolność, ale stricte pokazuję tu podróż pod Smoczą Ligę odnośnie areny H H pięć, naszego, naszej ligi, naszego turnieju. I kiedy już to stworzycie, czekacie, aż przeciwnikowi wyskoczy, aż dołączy do waszej sieci. Dołączając do waszej sieci, e, zaraz wam pokażę drugiej strony, jeżeli przeciwnik to zrobi, ale na razie poczekajmy, aż do nas przyjdzie przeciwnik i dzięki temu będziecie mogli w jakiś tam sposób zacząć grać. Jak widzicie, po chwili dołączył do was przeciwnik i musi zaakceptować oczywiście mapę. Dołączył do was i klikacie po prostu rozpocznij grę i gracie sobie tu w tym przypadku arenę, naszą polską fajną arenę w Heroesie pięć, więc serdecznie oczywiście zachęcam pograć sobie w nią. Więc jeżeli ktoś by miał problemy z Game Rangerem, z Hamachi i tak dalej, to oczywiście będzie mógł sobie zagrać. A teraz popatrzymy z perspektywy osoby, która dołącza, w jaki sposób to trzeba zrobić. Z drugiej perspektywy wygląda to w taki sam sposób. Jesteście razem w wspólnej grupie na Radminie. Wchodzisz w grę Heroes of Might and Magic pięć. Oczywiście w tym przypadku, na tym przykładzie się posługujemy, ale to może jakakolwiek inna gra, bo ten poradnik w miarę jest trochę uniwersalniejszy. E, czekacie, aż gra oczywiście się uruchomi, wchodzicie w opcję wielu graczy, sieć lokalna i tak jak tworzyliście, to nie, nie tworzycie. Widzicie każdy tutaj jakby pokój, który jest tworzony w waszej wspólnej sieci lokalnej. Jeżeli na przykład będzie jeszcze inny przeciwnik i to będzie kilka na przykład gości, Knight, jakiś Lochi, jakiś Jacek. No i wchodzicie w tą grę, którą założył was przyjaciel, wasz przeciwnik czy wasz kolega. Klikacie po prostu dołącz, dołączacie stopniowo do gry, klikacie akceptacja, zależy od warunków, czy wybieracie miasto, czy nie, ale na arenie tak się po prostu robi. Przeciwnik klika rozpocznij grę i automatycznie jesteście razem, razem w polu bitwy. Odnośnie Heroesa pięć to przypominam, żeby nie mieć, nie mieć, nie mieć modów odnośnie zmiany mechanik i mapy, więc jeżeli gracie arenę, musicie mieć exot areny i arenę w mapach. Jeżeli gracie podstawową grę, to to musicie mieć podstawowy plik, no i bez żadnych aren w folderze maps, więc musicie to pilnować. A modyfikacje graficzne i tak dalej, na których ja używam, czy nie używałem, oczywiście możecie mieć wprowadzone i to z niczym się nie gryzie ani z Radminem, ani z Game Rangerem. Mam nadzieję, że wam ten króciutki poradnik się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, udostępniajcie znajomym, którzy jeszcze nie wiedzą, jak grać przez Radmina, a mimo, mimo wszystko fajnie tutaj można razem się dogadać i być w wspólnej grupie, której potem dzięki teraz zachęcam oczywiście do batonów Snikiego Ale prywatnie też w swoich grupach oczywiście możecie w pokojach, czy jakby to nazwać, wspólnie, wspólnie rozgrywać i cieszyć się przyjemnością, jeżeli wam Game Ranger oczywiście na to nie pozwoli. Dzięki wam, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia na moich streamkach i innych poradnikach, które oczywiście ciągle są też na kanale. Dzięki wam i do zobaczenia. Bye bye!